Witam ponownie, ostatni filmik dzisiaj. Za chwileczkę chłopaki zamykają z przodu bramę. Byłem się doinformować, jeszcze jeden filmik na szybko zdążę dla Was zmontować. Łapy, komentarze mile widziane, jestem w Radomiu. Pod filmem numer konta zrzutka, jakbyś chciał wesprzeć Nygusa. Wpłaty bez prowizji, minimalna wpłata złotóweczka. 24 900, rok 10, 150 przejechane, 1.4 turbo, 150 koni. Fiacik Bravo. Muszę Wam powiedzieć, Fiaty Bravo nie takie złe. Miałem okazję sobie w takim posiedzieć. Dosyć wygodny. Dosyć fajnie, stylistycznie w środku wykończony. No i te 150 koni można dubnąć programem na 180 i wtedy Fiacik nawet fruwa. 69 900 Kia 1.7 diesel, rok 16, przebieg 124, 7 dyszek, skóra, skrzynia szósteczka, manual Sportage, 27 900 1.4 turbo, rok 12, 250 przejechane, Meriwka, skrzynia manualna, środek wygląda na czysty i zadbany. Zróbmy sobie jeszcze tutaj szybką rundkę. Zobaczmy, co tutaj znajdziemy, póki jeszcze widać. Półskóra, manual. Dzień coraz dłuższy, to na plus. Słoneczko zachodzi, coraz chłodniej. Lecę dzisiaj dla Was, nie wiem już który filmik. Zaczynam być głodny, a widzowie nawet na bułę dla Nygusa nie chcą wpłacić. Wziąłem bułkę ze sobą, opierdzieliłem. 24 900, 2 litry diesel, 143 konie, 2008 panorama, przejechane 245 tysięcy. Taki ma opis BMA. Lecimy dalej. Hyundai bez opisu, BMK bez opisu. Tego Mercedesa już Wam kiedyś pokazywałem. 28 900, 1.6 kompresor, 130 koni, rok 9.
Mercedesik nie wygląda źle. Mondziak. Mondziak. Z tego co widzę w liftbacku. Od środka czy od środka tak zaparowały. 18 900, 1.8 diesel, 125 koni, rok 10. Powiem wam, moja Toyota rok 2001, ani lampy nie bledną, ani od środka nie parują. No po prostu, zobaczcie, stara BMA i tutaj też się nic nie dzieje. Już wam ją kiedyś pokazywałem. 39 900, 4.4 benzyna w manualu. Rok 9.7. Piękna. Piękna skrzynia manualna. 4 dyszki, klasyk. 22 900 za Audi. 140 koni diesel 2006. Przebiegu nie napisał. Co tutaj mamy? Insignię, Nygus, uważaj, bo się od tego haka upierdzielisz. Tutaj kartki nie ma na Mazdę. Insignia chyba była już na filmiku. 29 900, 1.6 turbo, 180 koni, 247 przejechane, rok 9. W manualu na jasnych skórach. Kuga, Fordzik, 35 900, rok 12, 2 litry, 140 koni, 166 przejechane. Panoramy nie ma, za to jest półskóra i manual, 6 biegów. Lecimy dalej, szyby już parują. 35 900, Scenic, Bose, 1.2 benzynka TCE. Fuj, fuj, fuj. Kolega, który sprzedaje Francuzy, mówi: omijaj te wszystkie TCE. 25 900, 1.6 turbo, 180 koni, rok 9. Insignia w kombi. Skrzynia manualna, busiki, busiki, nygusiki i inne wybryki. Zobaczmy sobie BMW E61 w Touringu. Ile ma to kosztować? Ładne to one są, trzeba im to przyznać. Szkoda, że takie kłopotliwe. 29 900, 2 litry diesel, 163 konie, 2007 M pakiet, Xenon, nawigacja.
Skóra i automat. Jeżeli jest to jeszcze silnik przedliftowy, bo tutaj jest 2007, a może rok produkcji 2006. Jeżeli rozrząd ma jeszcze z przodu, to jest to naprawdę udana jednostka. Ale jeżeli jest już poliftowy, z rozrządem z tyłu, amen caputo. Kijanka, szyba zaparowana, 47 900, rok z tego co widzę 13. 157 przejechane, 1.6, 1.7 dieselek. Wołowinka V60 48 900, 2.4 diesel, 240 kunia. Rok 13, napęd na 4. Środek materiałowy. No ale skrzynia automatyczna znowu. A wiecie, jak to z automatami w Volvo było. No chyba że tu jest poprawiony rocznik 13. Podobno od 13 rocznika poprawiali już te skrzynie, montowali poprawione. Insignia 24 900, 2 litry turbo, 220 koni, rok 9. Czyli mamy tutaj już 3 Insignie w manualu, w turbince, jeżeli ktoś takiej szuka, ma kilka tutaj do wyboru. Tutaj widzę taką dosyć ładną aszuchę. A szósteczka 38 900, rok 9, 2.7 TDI, 256 przejechane w automacie na brązowych skórach. Ładny kolorek, nie da się ukryć. Angielskie taksi. Tutaj ładna piąteczka stoi, ale bez opisu. W manualu Insignia była, bo już się zakręciłem. Chevrolet Cruze. Chevrolet Cruze 33 700, 1.4 turbo, 140 koni, rok 14, 176 przejechane w manualu. Zafirka 21 900. Nie wiem, czy już nie zamykają, czy mnie nie wołają. Żeby mnie tutaj nie zamknęli. Zamykacie? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, żebym tu nie został, bo pojadą wszyscy i tu zostanę na tym handlu, jak mi numer taki odwalą. Zamykacie?
Nie wiem, czy mnie wołają, czy może mi się wydaje. Dobra, zawijam się stąd, bo będzie naprawdę krucho, jeżeli mnie tutaj zamkną. Zafirka 17700, rocznik 2007, 230 przejechane, 2 litry 200 koni, czyli turbo benzynka, skóra skrzynia manualna. Ciekawy egzemplarz. Audi 39 900, 2 litry diesel, rok 9, 150 przejechane. BMK 29 900, BMK 46 900. Nie wiem, czy mnie wołają, czy mnie nie wołają. W dieslu 184 konie, 221 przejechane w manualu. Nie wiem, jadą, czy mnie tutaj zostawią, czy o co chodzi. Dobra, panowie, zawijam. 25 za Dżuka. Na razie, do następnego. Pozdrawiam serdecznie. Trzeba stąd zmykać, bo już zamykają bramę. Także panowie i panie, czas na rozstanie. Możecie sobie zobaczyć te bryczki, które wam tutaj nagrałem dzisiaj na autohandlach. Tak mi się wydawało, że mnie woła, ale nie byłem pewien. Tutaj też byliśmy, a tutaj nie byliśmy, bo nie są zbyt chętni, żeby ich nagrywać. Także u mnie nic na siłę. Dobra, panowie i panie, pozdrawiam serdecznie i widzimy się w kolejnych filmikach.